Pijała jobym se czerwone winiki, a zeby mnie woziły Jankowe kuniki, a zeby mnie woziły Jankowe kuniki. Maselno mamusiu, dejcie placka dosyć, a jak nie mocie placka, było nos nie prosić, a jak nie mocie placka, było nos nie prosić. Weselny tatusiu, nie ma insy rady, a jak nie mocie wódki, dejcie orężady, a jak nie mocie wódki, dejcie orężady. Dodejowum śpiewać ładne piosynecki, a jak my przyniesiecie z miodem gorzołecki, a jak my przyniesiecie z miodem gorzołecki. Dobro była, dobro gorzołecka z miodem, a jak zym ją pijała z Jankiem za ogrodem, a jak zym ją pijała z Jankiem za ogrodem. Dobro była, dobro gorzołecka z sokiem, a jak zym ją pijała z brogowskim chłopokiem, a jak zym ją pijała z brogowskim chłopokiem. Pijocka jo jezdem, mój Boże, pijocka, a z ogunek kapusty przepiłam do krzocka, a z ogunek kapusty przepiłam do krzocka. Pije jose, pije za swoje nie cyje, a za swoje 3 grosze, co w kieszeni nosę, a za swoje 3 grosze, co w kieszeni nosę. Po cóż wy pijoki do nieba idzieta, a w niebie wódki nie ma, cóż pijać będzieta, a w niebie wódki nie ma, pijać nie będzieta. Set pijok do nieba polinie, polinie, a lina się zerwała, pierdyknął na zimie, a lina się zerwała, pierdyknął na zimie. Pijocy, pijocy, nie chudź ta po nocy, a bo wum choinecka powybiją ocy, a bo wum choinecka powybiją ocy. Kielisek, bracisek, butelecka siostra, a rącka przyjaciółka do buzi doniosła, a rącka przyjaciółka do buzi doniosła. Cóż to na mnie znaczy kielisecek jeden, a jobym se wypiła ze 27, a jobym se wypiła ze 27, ze 27 i 30 całe, a bo w mojej głowie, a bo te kielisecki to na mnie za małe, a bo te kielisecki to na mnie za małe. Cóż to na mnie znaczy ten jeden kielisek, a nawet nie doleci do tych pierwszych kisek, a nawet nie doleci do tych pierwszych kisek. Cieszy się mamusia ze córeczkę żyni, a zobaczysz mamusiu, ze ci się odmieni, a zobaczysz mamusiu, ze ci się odmieni.